Cześć, witam z powrotem. Tak jak mówiłem w poprzednim filmiku, grzybki zaniosłem do domu. Chwilkę sobie odpocząłem i powróciłem drugi raz do lasu. Tak jak mówiłem, w pierwszym podejściu skupiłem się przede wszystkim na prawdziwkach. No i jak sami wiecie, udało się troszkę ich znaleźć. A teraz pójdziemy w takie moje miejsca bardziej mokre, gdzie powinno być dużo więcej sitek i może kozaki, zobaczymy. Trzymajcie kciuki. Wchodzimy sobie w tym miejscu. Jak widzimy, jest taki boczny kawałek lasu. Mniejsze drzewa, nie ma takich jodeł, sosen, więc jest więcej światła. I grzybki też powinny być lepiej. Ok, ja ruszam w drogę, widzimy się za chwileczkę. I jest. Jest ta polana, o której wam mówiłem. Jak widzimy, paprotki, mchy, młode krzewy. No i tu jest potok. A koło potoku, jak widzimy, multum, multum siteczek. Sam się zdziwiłem, jak teraz zobaczyłem. Proszę bardzo. Kolejne tutaj. Tutaj też mamy taką rodzineczkę. Pięknie to wygląda, sami musicie przyznać. Same siteczka. Za chwilę sobie je pozbieram, bo troszkę mi to na pewno zejdzie. No i wam powiem, czy były zdrowe, czy robaczywe. A jak sami widzicie, są bardzo młodziutkie, więc muszą być zdrowe. Pokażcie od spodu. Ładne. Tu kolejne. Gromadka. No troszkę mi zejdzie, żeby je wszystkie pościnać. No to ja biorę się do roboty. Widzimy się za chwileczkę. Ok, tyle grzybków wyszło z tamtej miejscóweczki. Nawet jeden siweczek był. No jest tego troszeczkę. Z 30% na pewno wyrzuciłem, były robaczywe. Więc też nie są w 100% czyściutkie. Te już są dobre. Tu widzimy kolejne osobniczki. Może sobie go obetniemy. Proszę bardzo, zdrowy. Tu jego braciszek. Troszkę zjedzony, ale też zdrowy. No tak jak widzicie, sitek jest nawet sporo u nas tutaj w lesie. Sam jestem zdziwiony. I te malutkie nie są robaczywe nawet. Tutaj kolejne. Tu widzimy kolejnego. Proszę bardzo, jaki zdrowy. Tego sobie ukręcimy. I tu jeszcze kolejne.
Proszę bardzo. Dopniemy sobie i nóżeczki. I piękne grzybki. No ciężko jedną ręką, więc może później sobie poobcinam je. Tutaj widzimy kolejne osobniki. Piękny grzybek. Zagrzebiemy sobie miejsce. I tu kolejny. Te tutaj troszkę dalej od potoku są widać zdrowsze, widzę. Bo tam naprawdę dużo się <laughs> robaczywych zdarzało. Proszę bardzo. I tu kolejny. A to są zdrowsze. Ciekawe czemu, od wody pewnie, chociaż bez nóżki wyszedł. Więc też musiała być słabawa. Co nie zmienia faktu, że dalej jesteśmy bardzo blisko potoku. Sitka lubią taki klimacik. Musi być wilgotno. Najlepiej mchu. Te mchu właśnie śmiesznie wyglądają, bo mają takie strasznie długie nóżki. Nie wiem, czy tutaj to widać, żeby one w ogóle się wybiły na ten mech, więc muszą troszkę nóżki im dłuższe urosnąć. No i co, ja sobie tu jeszcze pochodzę. Widzimy się, jak coś znajdę. Jest i piękny ceglasty. Wykręcimy sobie go. Piękny, młodziutki, zdrowy. Tutaj mamy jeszcze jedno sitko. Co wam muszę powiedzieć, to jest troszkę tych sitek. Sami musicie przyznać, ale to jeszcze nie jest to, co zawsze. Są takimi placami. Myślałem właśnie, jak wchodziłem tutaj do lasu, jak znalazłem tamto miejsce, że wyjdę z całym koszykiem, ale nie. Troszeczkę w tamtym miejscu nazbierałem. W kupce. Później tak też jakieś takie miejsca, place, gdzie były po parę grzybków. No i nie ma więcej. Człowiek chodzi, próbuje znaleźć, ale jak na razie występują takimi właśnie placami. Tu widzimy zjedzonego niestety. Tutaj też. Tu mamy malutkiego. Jeszcze musimy im dać trochę czasu, żeby całkowicie zaczęły tak gęsto występować. I co wam mogę powiedzieć? Ja ruszam troszeczkę dalej jeszcze. Przejdziemy się Tam w górę, wzdłuż tego potoku. I może tam jeszcze coś znajdziemy. I wam to pokażę. Widzimy się za chwileczkę. Okej, moi mili. Podążając dalej tym potoczkiem, niestety nic więcej nie mogę znaleźć. A tam widzimy już ten potoczek idzie coraz wyżej, będzie się kończył. Więc mój, można powiedzieć, uradowanie i zapał z powodu tego miejsca, co na początku znalazłem z sitkami, był przedwczesny. <laughs> Było to jedno miejsce, no może dwa, które odbiegały normą od reszty lasu. No i tam troszkę udało się tego nazbierać. Niestety czym dalej, tym gorzej. Ale co, z dzisiejszego dnia jestem bardzo zadowolony. Sami widzieliście te piękne grzybki, które dzisiaj udało mi się znaleźć. Wróciliśmy jeszcze po te siteczka. Myślałem, że będzie ich dużo więcej, ale niestety jest ich ile jest. I tak pozostaje się z tego cieszyć. Zawsze to świeży grzyb całkiem inaczej smakuje. Jakby jeszcze tak troszkę bardziej polało, jak widzimy tutaj potok nie jest jakiś suchy, ale też wody w nim nie ma, można powiedzieć. Jakby jeszcze popadało, grzyby już zaczynają się pokazywać, więc za tydzień myślę, że taki koszyczek to powinien być pełny bez niczego. Oczywiście jak pogoda pozwoli. Prawdziweczki też już się znajdują. Niestety jeszcze tylko placami, nie są w całym lesie wysypane. Są w niektórych miejscach, ale to z biegiem czasu powinno się wyrównać i powinniśmy wszyscy <laughs> znajdywać już grzybki. Ok. No to ja będę się z wami żegnał. Jeśli filmik się podobał, dajcie łapkę, komentarz. No i do miłego oglądania.